Minecraft to gra, która ma tyle sprzecznych opinii, że samo wspomnienie tego tytułu przyczynia się do powstania gorących debat, które nie potrafią zamknąć się nawet w setkach komentarzy. To zdobywca wielu nagród, który na dobre zrewolucjonizował branżę i przyczynił się do rozwoju gatunku survival. I to wreszcie twór, który prócz rzeszy zwolenników ma drugie tyle przeciwników. I choć od oficjalnej premiery szwedzkiego wyrobu minęło niemal 6 lat i każdy internauta zdążył się na jego temat wypowiedzieć, postanowiłem mimo wszystko dorzucić swoje 3 grosze za sprawą tego właśnie filmu. Recenzji jedynej w swoim rodzaju, nieopłaconej, niestronniczej i możliwie jak najbardziej obiektywnej. Zatem, co jest takiego w Minecrafcie, że potrafi przykuć do monitora setki tysięcy graczy dziennie? Nie trzymając was dłużej w niepewności, oto moja obiektywna recenzja Minecrafta. Gra Minecraft zadebiutowała na komputerach osobistych 18 listopada 2011 roku za pośrednictwem studia Mojang. Przed pojawieniem się finalnej wersji powstało wiele bet oraz alf, które z każdym kolejnym numerkiem dodawały więcej elementów i usprawniały techniczne niedociągnięcia. Dzieło życia Szwedów z czasem trafiło także na konsole stacjonarne Xbox 360, PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox One, Wii U, przenośną Vita oraz telefony z systemem Android oraz Windows Phone. Gra Minecraft to tytuł z gatunku survival. Zawiera zatem elementy, które są charakterystyczne dla gatunku survival. Gracz, trafiając na wygenerowany proceduralnie świat, poza zwiedzaniem może także wznosić budowle, tworzyć przedmioty oraz bronie, zaspokajać swój głód, kopać po ziemi kilofem, zbierać materiały, hodować zwierzęta, a także mordować z zimną krwią napotkaną faunę. W grze Minecraft prócz neutralnie nastawionych istot znajdziemy także te próbujące nas ukatrupić. By móc je pokonać, musimy je zabić. Gra Minecraft jest jedną wielką piaskownicą, która nie ogranicza nas w żaden sposób. Oznacza to, że gra nie stawia nam żadnych ograniczeń. Gra nie narzuca celów, pozwalając graczowi robić to, co mu się żywnie podoba. To czyni Minecraft grą nieliniową. Gra mimo braku celu stawia na przetrwanie. By przetrwać, należy wykonywać akcje pozwalające nam przetrwać. W przeciwnym razie zginiemy. Gdy umrzemy, musimy rozpocząć przygodę od początku, bądź odrodzić się przy ostatnim punkcie kontrolnym. Gra Minecraft jest zbudowana z bloków, które można pozyskać, niszcząc odpowiednie grudki terenu. By zniszczyć grudki terenu, należy przytrzymać lewy przycisk w kierunku bryły. By zdobyć materiał, należy w niego wejść, korzystając z kombinacji WASD.
By postawić zebrany sześcian, należy kliknąć w prawy przycisk myszy, znajdujący się po prawej stronie myszki. Gra Minecraft posiada system craftingu. Ten system craftingu pozwala stworzyć przedmioty ze znalezionych przez gracza materiałów, które znajdują się w ekwipunku. W zależności od ułożenia zdobytych obiektów otrzymujemy inne rezultaty. By móc wytworzyć bardziej rozbudowane rzeczy, musimy skorzystać ze stołu do craftingu. Gra Minecraft prócz trybu Adventure nastawionego na przygodę, Survival nastawionego na przetrwanie, Creative nastawionego na kreatywność, Hardcore będącego hardkorową wersją Survivala zawiera tryb wieloosobowy. W module multiplayer nastawionym na granie z innymi, w przeciwieństwie do gry solowej, możemy spotkać się z innymi graczami. Gra Minecraft zawiera grafikę oraz dźwięk, które można odczuwać przy pomocy zmysłów, kolejno wzroku oraz słuchu. Podczas gdy oprawa wizualna jest zbudowana z tekstur, modeli, oświetlenia oraz efektów cząsteczkowych, ta dźwiękowa składa się z odgłosów, muzyki oraz ambientów. Zaprezentowana przez twórców oprawa może przypaść do gustu lub nie. Podsumowując, Minecraft to gra, która może się wam spodobać lub może wam się nie spodobać. Minecraft to tytuł zawierający elementy, które jedni mogą uznać za interesujące, a drudzy za nieinteresujące. Ceny Minecrafta wahają się od 60 do nawet 100 zł, gdy mamy do czynienia z portem na konsolę. Metascore Minecrafta w zależności od wersji oscyluje od 53 do 93 punktów. Jeśli po zagraniu w Minecraft uznacie go za dobry produkt, to Minecraft się wam spodoba. Jeśli natomiast uznacie go za produkt zły, to Minecraft wam się nie spodoba. Mocnymi stronami Minecrafta są zalety, a słabymi wady. W tym miejscu powinna znaleźć się ocena, będąca liczbą wyłonioną z przedziału zamkniętego od 0 do 10, ale w związku z obiektywną naturą tekstu, tym razem nie mogę skłonić się w kierunku subiektywizmu, wystawiając ocenę bazującą na moich odczuciach, więc nie wystawiam żadnej oceny. Zostawcie sami oceny, ja nie zostawiam oceny. I to tyle, jeśli chodzi o mój film z obiektywną recenzją Minecrafta. Dajcie znać, jeśli się wam film podobał, ale zanim to zrobicie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I pamiętajcie, dzisiaj dobijam je do 1000 łapek w górę. Gdy tylko bijecie dany próg, wrzucam kolejny filmik. Ja jestem youtuberem, możecie mi w pełni zaufać. Zostawcie także komentarz. Pamiętajcie także o zostawieniu subskrypcji i aktywowaniu dzwonka. Pamiętajcie, musicie walnąć w ten pierdolony gong, bo inaczej nie zobaczycie żadnych moich materiałów. Tak, to jest kurwa fakt. Ja nie kłamię, ja jestem youtuberem. Pamiętajcie, by polubić mój profil na Facebooku, wchodząc na facebook.com i klikając lubię to na profilu BartekGM.
Pamiętajcie, by obserwować mnie na Twitterze, tam piszę różne rzeczy, polecam mojego Twittera. Polecam także zarejestrować się na oficjalnej stronie najgorszych gier wszechczasów, która jest tak świeża jak 8 lat temu. Dorzuceniu się na Patronite'a, przynajmniej te 10 zł niech będzie, bo inaczej nie zrobię żadnego filmu, zbuntuję się, to jest wymagane, to nie jest opcjonalne, to po prostu kasa ma się sypać. Pamiętajcie też, by dodać mnie do znajomych na Steamie, choć prawdopodobnie zignoruję wasze zaproszenie. I skoro już przy Steamie jesteśmy, pamiętajcie, by wpaść na naszą grupę Steamową. Dołączcie także na Discord, a także obserwować mnie na Instagramie. O! O! Nabrałem was, ja nie mam żadnego Instagrama!